W niedzielę 29 maja szykuje się gruba impreza w Mosinie.
Dzień dobry, w imieniu Mosińskiego Towarzystwa Motocyklowego chciałem zaprosić wszystkich mieszkańców gminy Mosina, wszystkich gmin ościennych na już szósty piknik motocyklowy współorganizowany z zarządami osiedla numer 1 i 4. Chcieliśmy zaprosić także dzieci na Dzień Dziecka. Będzie mnóstwo wspaniałych zabaw dla dzieci, animacji, będą mogły uczestniczyć w stymulacji jazdą samochodem Porsche, będzie strzelnica, będzie wiele innych ciekawych propozycji dla najmłodszych, a i także dla dorosłych. Zapraszamy serdecznie w niedzielę od godziny 13 na Targowisku Miejskim. Zapraszam.
Honorowe oddawanie krwi, warsztaty samobadania piersi, szereg badań medycznych i okołomedycznych, instruktaż pierwszej pomocy medycznej i wiele innych. A na dzieci czekać będzie wata cukrowa, lody i grill. Serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału.